Człowiek musi mieć w sobie potrzebę rozwoju. Człowiek musi mieć potrzebę zmian i wtedy te zmiany przyjdą. Jeżeli nie masz potrzeby rozwoju i nie masz potrzeby zmian, to one nie przyjdą. No musimy znaleźć się w tym miejscu. Na pewno to, co nas najbardziej motywuje, to są zawsze przykre rzeczy, negatywne emocje i odrzucenia. To nas najlepiej motywuje w życiu, niestety. Ale my nie chcemy tak żyć. My chcemy nauczyć się mieć taką ścieżkę w życiu, żeby nie motywowały mnie do życia tylko negatywizmy, czyli długi, które się pojawiają, rozwalone małżeństwa, które się zaczynają dziać, kłopoty z dziećmi, które są. To nas w trymiga motywuje. W sekundę nas to motywuje. Jest tak? Zwarcie pośladków jest natychmiastowe, tak? Ale w momencie, kiedy idą rzeczy dobrze, to nas to do niczego nie motywuje. I my musimy umieć to przekształcić na podstawie rozumu. Właśnie po co? Żeby mieć silną psychikę. Bo ludzie o silnej psychice, pamiętacie, liderują w świecie. Ci, którzy nie pracują i nie robią, łażą tutaj. Więc żeby zbudować, musimy tą hierarchię wartości. Na co ja przeznaczam pieniądze, na co ja przeznaczam swój czas i jak ja chcę funkcjonować.